Hej, z tej strony Rost, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym oto odcinku robimy wojny shipów, tym razem z naszą Tarką. Zasady są proste, gramy sobie dua na różnych mapkach. Osoba, właściwie para, która dotrwa do samego końca, jest naszym shipem, który przetrwa. Nie wiadomo, kto przetrwa, ponieważ no, mamy Mortisa, mamy Tarę, mamy Leona, Spike'a, wszystko, wszystko. Każdy ship jest dowolny. Ship, który wygra, zostaje shipem takiego odcinka. Zobaczymy, który ship wygra więcej niż jeden raz, o ile będzie taki ship. Także dawajcie wszyscy już gotowość. Ogólnie odcinek nagrywany z widzami z Discorda, więc jak ktoś chce wystąpić, zapraszam serdecznie na Discorda. Jak jesteście tutaj nowi, to strzelajcie suba, aby być na bieżąco. Klikajcie w ten czerwony guzik na dole, subskrybuj, żeby stał się szary i wtedy będzie wszystko wspaniale. Także Basia Polska, gotowość i Candy Cass też dawaj gotowość. I lecimy naszą pierwszą gierkę. W każdej drużynie musi być jedna Tara, także to są jedyne zasady tego pojedynku shipów. A i właśnie, napiszcie w komentarzu na dole, jaki ship do kolejnego odcinka, w sensie jaką postać shipy z jaką postacią chcecie. Była Tara i była Piperka. Poprzedni odcinek z Piperką możecie sobie zobaczyć na moim kanale. I zobaczcie, jak tam poszło z naszą Piperką. Kto został shippersem naszej Pipery. Tutaj widzę Tara x Sandy. <laughs> Tara x Sandy. My tutaj robimy oczywiście Tara x Mortis. Ciekawe, jak to pyknie. Oj, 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 Tara mnie atakuje. Dobra, ja muszę tu trochę cofnąć, ponieważ niestety nie naładowałem sobie HP do końca. Dobra, teraz jest git. W ogóle jakiego Star Powera wziąłem? Chyba nie wiem. Tego drugiego wziąłem, bo nie daje mi. Oj, oj, nawet nie wiem, jaki jest drugi. Dobra. Musimy tutaj uważać, bo Sandy i Tara podjeżdża, także musimy uważać na Sandy i Tarę. Dobra, ja tu w dół wycofam. Dobra, robimy to. Mortis i Tara Forever musi to wygrać, to jest mój shippers. Dawajcie znać, jakim shipom wy z Tarą kibicujecie. Zobaczymy, czy mieliście rację i czy ten ship wygrał. No niestety załatwili mnie tutaj. Chciałem podjechać, ale niestety nie pykło, nie pykło ani trochę. Czy nasz ship tu padnie? Czy nasz ship padnie? Nie, Candy dała radę. Także nasza Candy jeszcze żyje, nasz ship jeszcze tutaj żyje z Mortisem. Dobra, bot 6. Babcia Elon, o nie, Tara X Bull. Najgorzej. Takiego ship to ja nie chcę, żeby tu był. Oj, oj, oj! Ha, Tara X Daryl, nie gadaj, że to wygra. Nie gadajcie, że to wygra. Oj, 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 najgorzej. Żyją jeszcze wszystkie shipy, więc tutaj jest plusik taki, więc wszystko jest możliwe. Każdy ship może wygrać. Tylko ciekawe, który ship wygra więcej niż jeden raz, bo to w sumie mnie najbardziej ciekawi. No i pamiętajcie napisać, jaki ship do kolejnego odcinka. Bo to jest w sumie ważne pytanie, ważne pytanie. No nie, najgorzej. Dawajcie propozycje. Oj, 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 ginąłem, zginąłem. Dawajcie na serio te propozycje shipu do kolejnego odcinka, w sensie shipu. Nie shipu, tylko osoby, którą mamy shipować w kolejnym odcinku. Ja tutaj wracam do oglądania, bo musimy zobaczyć, kto wygra to starcie. Zostało tutaj Tara X Bull. Tara X Bull to jest naprawdę ciekawe połączenie. <laughs> Mamy też Tara X Daryl tam jedno. Tara X Brock i Tara X Sandy. O, ciekawie, ciekawie. Ja tu kibicuję, chyba z Brockiem jest ciekawe. No z Brockiem jest ciekawe, ale chyba z Brockiem już odpadło. Sandy i Bull. W sumie z dwojga złego ja tu Sandy kibicuję, bo Sandy byłoby ciekawe. I wygra Sandy? Tak jest! Także pierwszy shipek Tara x Sandy x Cień Tary. Także mamy trójkącik. <laughs> Lecimy do kolejnego shipa. I do kolejnej mapy. Także ja tutaj... Ja w sumie... O nie, na dułach, także gra w parze. Ja może teraz shipuję sobie Tarę z tą postacią, bo w sumie do siebie pasują. Także Candy, bierz sobie Tareczkę jak zwykle. No i lecimy. Do tej postaci pasuje Tara, także taki shipek byłby naprawdę spoko. I lecimy giereczkę. Oczywiście mówię tutaj o shipie Tara x Jean, ponieważ te postacie na serio do siebie pasują, w sensie wyglądowo, także byłoby ciekawe, jakby to się udało wygrać. Także dawajcie Miki oraz babcia Elon i Bot 6 gotowość. Pamiętajcie, w jednej drużynie musi być jedna Tara. No i zobaczymy, który shipek wygra tym razem. Ja kibicuję oczywiście naszemu, bo ten shipek do siebie jak mało który pasuje, bo ten i z Mortisem moim zdaniem najbardziej pasują. Chociaż, no chyba te dwa najbardziej pasują, chyba te dwa najbardziej pasują. Nie wiem, jak wy uważacie, możecie napisać tam na dole w komentarzu, ale dla mnie te dwa są tak najbardziej trafne. Dobra, lecimy teraz tutaj znaleźć jakiegoś przeciwnika. Tam jest, o, <laughs> Bibi. Tara x Bibi to ciekawe połączenie dwóch dziewczyn. <laughs> Tutaj, dobra, pilnujemy, pilnujemy. Mamy oczywiście, oj, Tarę i ta Tara oberwała trochę. Dobra. Najważniejsze, by przetrwać do końca. Top 2 byłoby dobre, ale top 1 to byłoby najlepsze. Tara x Daryl, to będzie ciężkie. To będzie ciężkie. Do ogrania oczywiście. Dobra, Tara porobiona, także został sam Daryl. Tara x Pan P, no to ciekawe, nie wiadomo kto się skrywa, a była taka teoria, że w postaci Pana P skrywa się Jin, więc być może to będzie też Tara x Jin w takim wypadku, bo jak wiecie, to nasz Pan P z tyłu ma suwaczek, tak naprawdę on nie jest pingwinem, tylko jest postacią przebraną za pingwina i nie wiadomo jaką postacią, także to jest taki mroczny sekret naszego Pana P, który nigdy prawdopodobnie nie zostanie rozwiązany. No nie, nie udało się. Nie udało się trafić kulcikiem. Tara tam zawaliła naszego El Primo. Tej pingwinki trzeba zniszczyć. Pingwiny pana P. Dobra, zniszczone. I samego pana P trzeba teraz tutaj pocisnąć. No i pan P zniszczony. Także nasz ship się jeszcze trzyma. Nasz ship się, w sumie wszystkie się trzymają. 5 drużyn pozostało. Także cały czas ktoś pada, ale jedna osoba przeżywa. Dobra, tutaj ship pierwszy odpadł. Chyba z panem P, chyba z panem P, ale nie jestem pewny. Nie jestem pewny, który odpadł, ale wiemy, że jeden odpadł, no niestety uciekł mi. I poszedł ulcik. Najgorzej, najgorzej. Kolega jeden mnie goni, ale...
No nie, zginąłem. Ulcik poszedł, wszystko poszło. Także mamy Tara X, tam Daryl się trzymali, załatwili nas, także tamten ship się okazał trochę mocniejszy, ale zobaczymy, który ship wygra tą giereczkę. Pierwszy ship był Tara X Sandy, ale tutaj już Sandy nie ma, więc teraz wiadomo, że będzie jakiś inny. Daryl, Bibi lub El Primo. Także zobaczymy, kto to wygra. Tutaj pierwszy ship odpadł. Nie, nie odpadł jeszcze. Trzyma się Bibi. Trzyma się Bibi i Daryl. I z tego starcia wygrywa Tara X El Primo. Także mamy takiego shipka drugiego ogarniętego. Czyli mamy dwa shipy po jednym punkcie. Tara X El Primo i Tara X nasz Sandy. Nasz Sandy. Także dawajcie gotowość. I lecimy teraz tą mapeczkę. Oczywiście ja myślę, że zagramy sobie jeszcze raz ten shipek, bo ten shipek myślę, że ma szansę. Także Magnetizer, Basia Polska i kolega 1, dawajcie gotowość. Pamiętajcie, w każdej drużynie musi być jedna Tara. No i zobaczymy, czy uda się któremuś z shipów wygrać więcej niż jeden raz, bo to jest w sumie jeden z takich ciekawszych celów tego odcinka. W ostatnim odcinku udało się, udało się. Jaki ship wygrał więcej niż jeden raz? Cóż, możecie sprawdzić, oglądając poprzedni odcinek. Teraz lecimy na boksika. Dobra, mamy jednego powera. Musimy powery zebrać, żeby tutaj wygrać jakoś taktycznie. Dobrze, jeden powerek zdobyty. Gdzie będzie tutaj na środku? Ajajaj. Ajajaj. Tara X Max. Ciekawe, ciekawe połączenie. Dobra, ja zdobyłem tutaj na ryzyku, ale zdobyłem Power Cube'a. Dobra, bijemy tych. Dobra, i ten shipek odpadł. To najgorzej, Bi mnie tu bije. I Bi mnie zabiła. Uciekaj Candy, uciekaj Candy, bo tu jest tyle osób i niestety Max załatwiła. Także musimy wrócić tam do oglądania na faście, na faście. Dobra, na faście wracamy, bo niestety wywala mnie. I mamy... O! Tara X Colt i Tara X BB. Nie, czy nie BB, tylko B. Tara X B. Ale w sumie jakby były dwie B, to byłoby BB. <laughs> Dobra, Kolcik tutaj. I oj, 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 chyba B wygra. Chyba B tutaj wygra. Chyba Ship X B tutaj wygra. Chociaż... Nie no, raczej tak. Raczej tak. Ale jakieś tam szanse zawsze niewielkie mają. Zobaczmy, jak tu pójdzie. Spider tutaj podjeżdża, ale bocik tutaj trzyma się z dystansu. Trzyma z dystansu i na środku w krzaczkach. I został, ej, tą B ma szansę załatwić. Jak załatwi tą B, to będzie trochę powerków miała szansę zdobyć, ale da radę? No nie, nie dała rady. Niestety nie dała rady. A to oznacza koniec dla tego shipu. I ship z B wygrywa, także tego shipu się nikt raczej nie spodziewał, bo ja się nie spodziewałem na pewno. Dobrze, ja tutaj oczywiście nie zmieniam, ja próbuję, tryharduję ten shipek, może wyjdzie, może wyjdzie. Lecimy, lecimy jeszcze raz. Oczywiście inna mapa, może na tej mapce się uda. Jak na tej mapce się nie uda, to następną giereczkę może spróbujemy z innym. Chyba żeby ten sam ship, który już wygrał, zagrał. Także mam nadzieję, że jakiś ship z Sandy lub właśnie z B pojawi się tym razem znowu. Także lecimy, gotowość.
O, Candy jest offline. O nie, najgorzej. Mam nadzieję, że ona tu zaraz wbije. Dajmy jej tutaj chwileczkę. Oczywiście odcinek, jak ktoś nie wie, jest nagrywany z widzami z Discorda. Linka do Discorda macie tam na dole w opisie. Możecie na niego wpadać. Nie dość, że będąc na Discordzie macie szansę wystąpić w odcinku, w takim jak ten lub jakimś innym, to do tego jest tam konkurs, do wygrania są gemy oraz gry i wszystko to, co i jak wziąć udział, macie na kanale ogłoszenia, więc wystarczy tam sobie wbić, zobaczyć przypięte komentarze i możecie wtedy właśnie wbić sobie na konkurs. A tutaj Candy niestety jest offline, więc musimy ją wyrzucić. I zagram sobie z Bambamem. Bambam, wybierz tarę. No i lecimy giereczkę. Także dodatkowa osoba na odcinku, Bambam, pozdrawiam. I lecimy gotowość. Także wszyscy dają gotowość. Lecimy naszą giereczkę. Zobaczymy, czy teraz się uda. Bo 6, dawaj jeszcze ty gotowość. Teraz lecimy ostatnią albo przedostatnią. Zobaczymy, kto wygra, bo jak wygra jakiś nowy ship, to jeszcze może spróbujemy starą giereczkę z jakimś shipem, który już w tym odcinku wygrał. Dobra. Robimy, robimy. Albo wiem, potem zrobimy ostatnią rundę, ale zrobimy tak, żeby w niej grały shipy, które już wygrały. To też jest spoko pomysł. Żeby jakiś ship może się okazał. Z El Primo był shipek, ale on chyba przegrał, ale nie jestem pewny, nie jestem pewny. Dobra, zobaczymy, kto wygra tą rundę. Kto wygra tą rundę, to jest... O nie! Babcie, robimy babcię. Oj, oj, oj. No nie, autoatak, autoatak. Czemu ja to zrobiłem? Ucieka nam on, ucieka nam. Dobra, zginął. Dobra, ale jeszcze Tatara została. Jeszcze Tatara została. O, cień Tary. Dobra, mamy szansę, Bam Bam. My mamy szansę to zrobić. Bo mamy trochę powerków tutaj. Leć z lewej, leć z lewej. A ja z prawej znaczy. Tam na odwrót. O nie! Zrespił się ten. Dobra, musimy go porobić. Najgorzej, najgorzej, użyłem ulta. Niechcący kliknęło mi się. I uwaga, jest zrobiony. Także shipek z Darylem odpada. I tutaj mnie goni Tara. Goni mnie. Już mnie nie goni. Teraz my ją gonimy. Przewrót sytuacyjny. I odpadła. Jest B. Także B odpadła. Także nie będzie shipu z B tym razem. Tym razem nasz z Ginem wygra. Ja to trzymam kciuki za ten shipek, bo idzie nam dobrze. Tu w krzakach sprawdzałeś? Bam, bam. A, widziałem, widziałem. Widziałem ciebie, ziomek. Ja tak myślałem, że tu jesteś. Jasnowic normalnie. Basia Polska tutaj mają loła. Ajajaj, nie dostał. Oj, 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 dostałem, ale... Oj, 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 oj. Trzymaj się, bam, bam, tam, trzymaj się, bam, bam. Nie daj się porobić. Magnetizer tu się chce dojechać, ale dasz radę, dasz radę. Robimy to, robimy to. Tylko 4 sekundy. Zostały 3 shipy. Z Frankiem, El Primo i z Ginem, a z Ginem ja trzymam kciuki. Może nam się uda.
Dobra. Dobra. Dajemy, robimy to, robimy to. Come on. El Primo tam jest, El Primo będzie ciężko załatwić. Ma tyle powerków co ty, więc będzie ciężko, naprawdę. Dobrze, tam u góry jest. Basia Polska, dobra, tych na dole trzeba, bo z El Primo trzeba shipa załatwić, bo mają moc. I zostałaś sama, zostałaś sama. Come on, jest, mamy to. Mamy to. Tara X Jean, udało się nam. Udało nam się zrobić to, także próbujemy zrobić drugiego wina i ostatecznie udowodnić, że to jest najlepszy shipek, także polećmy sobie na katastrofalną mapę. Mapa katastrofa, oczywiście dajemy gra w parze. I teraz ona pieczara, miała być katastrofa. Gra w parze. Dajemy gotowość. Jak coś, osoby, które wygrały już na jakimś shipie, mogą zagrać teraz tym shipem, byłoby fajnie. To zobaczymy, który ship wygra, będzie najlepszy, czyli wygra dwa razy. Także jak ktoś grał z tą Sandy, grał właśnie z Sandy, był shipek na pewno. Czym jeszcze były shipy? Z B było na pewno, także możecie te shipy sobie zagrać. I pamiętajcie, żeby w każdej drużynie była jedna Tara. I dawajcie gotowość. Lecimy naszą ostateczną gierkę. Zobaczymy, który ship okaże się najlepszy. Także robimy takie finały ala. Także Miki i Basia Polska, dajcie wy jeszcze gotowość. Na szybko. Na szybko dajecie gotowość i my lecimy tę giereczkę, a wy w tym momencie macie czas, żeby zostawić łapeczkę w górę, a jak jesteście nowi, to żeby zostawić suba, a jak zostawić suba, schodzicie na dół tam pod filmik, klikacie w guzik, aby stał się szary. Tak, ten <laughs> czerwony guzik klikacie, żeby stał się szary. I dawajcie gotowość, na serio, Basia Polska i babcia, dawajcie już gotowość, bo nie ma co przedłużać. Babcia, lecimy ostatnią gierkę, dawajcie gotowość i mam nadzieję, że tym razem uda się wygrać znowu naszym shipem. <laughs> Że lecimy na jakiegoś powera. Ja lecę tylko na dole. Powera zdobyć. Tam jest Sandy, także shipek z Sandy też będzie tutaj walczył, widzę. Też ship z Sandy próbuje. I ship z Rosą, takiego shipu jeszcze nie było. Ale też próbują, też próbują. Dobra, shipek z Sandy tam na dole jest, ale mają dwa, więc shipek z Primo widoczny. Oj, jakby to były randomy, to byłby możliwy nawet ship Tara X Tara, ale niestety nie są randomy. Ojej, shipek z B. Shipek z B i Sandy. Są te dwa shipy na pewno, więc trzymam kciuki, że któryś z tych shipów wygra. Fajnie tutaj cię dojeżdża, widzę, ale nie dajmy się, nie dajmy mu się. Wow, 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 ale mi tu walnął. Dobra, dostał, dostał. On ma tam loa, musimy go robić, musimy go robić. Oj, oj, oj! Sandy podjechała. No i shipy dwa zginęły w tym momencie. Nie, jeden zginął. Jeden zginął. Myślałem, że Sandy już była sama, ale nie była, także wracamy do oglądania giereczki i zobaczymy, który ship to ugra. Ja trzymam kciuki. Bam, bam. Bam, bam był ze mną. To jest.
Co się stało, że on żył? To było dziwne, naprawdę, to było dziwne. Czyżbym miał w tym drużynie... W tej drużynie miałem jakiegoś innego shipa? Dobra, obejrzmy sobie. Ja kibicuję B. To będzie ciekawy ship. Tara XB. Ja kibicuję B. Oglądajmy sobie B. Zobaczymy, czy się uda. Tara XB. Takiego shipu raczej nikt się nie spodziewał. Czyżby wygrali? Chyba tak będzie. Chyba tak będzie. Na serio chyba tak będzie. O nie. <laughs> Ciekawie, ciekawie. No i została Rosa. I Rosa bez szans. Także Tara XB, kochani. Tara XB to jest nasz drugi ship, jaki udało nam się stworzyć w tej właśnie serii. Także w tym materiale to było na tyle, teraz pokazuję czat, możecie pozdrowić odcinek, a jak wy chcecie wystąpić w takim odcinku, to wpadajcie na Discorda, wtedy też będziecie mogli zagrać sobie w takiej giereczce, też będziecie mogli pozdrowić sobie odcinek, a więc trzymajcie się i do zobaczenia już niedługo w kolejnych materiałach. Także trzymajcie się, hej!